Da się stworzyć dobry związek i fajną relację?
No oczywiście ja i mój partner, a już dzisiaj mąż, jesteśmy tego przykładem, bo, bo spotkaliśmy się dwadzieścia kilka lat temu, od tego czasu jesteśmy razem. Od chyba pięciu czy sześciu lat jesteśmy małżeństwem, no i dobrze nam się wiedzie w tym związku. Chociaż każdy z nas miał swoją przeszłość, też związkową. Ja miałam dwa małżeństwa, on też, gdzieś po drodze jeszcze jakieś tam znajomości. No aż wreszcie dorośliśmy świadomościowo do tego, żeby, no, żeby móc się spotkać na tym samym poziomie. Więc kiedy się spotkaliśmy i zamieszkaliśmy razem i ja wniosłam swoje książki do jego domu, bo się tam przeprowadziłam, to się okazało, że mamy podwójne egzemplarze.
No, czyli że interesujecie się podobnymi rzeczami.
Podobnymi rzeczami. Poza tym, no dzisiaj na przykład mamy sporo różnych dyplomów z różnych kursów, na których bywaliśmy przed jeszcze zanim się poznaliśmy. On był kilka miesięcy wcześniej, albo ja kilka miesięcy przed nim. I jeszcze się nie widzieliśmy. I przyszedł moment, no kiedy zapukał do moich drzwi i już został.